Co się dzieje?
Bomba jest w melonie!
Gonią mnie!
Wow! Wow, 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 wow!
To mojego
Coś wybuch...
To nie ja.
Ej!
What the fuck?
Słuchajcie! Słuchajcie, mi się zdaje... Mi się zdaje, że Master Człowiek jest traitorem. Nie wierzę mu.
Komu nie wierzysz?
Lol.
Mi nie wierzysz. <gasps> Melo.
<laughs> Nie ma melonów.
Brawo!
To jednak nie była bomba. Jesteś niewinny.
Zacznijmy grę.
A nie wiem, sobie online siedzi.
A patrzymy dzisiaj, dzisiaj. To znaczy teraz.
Ja bym to chętnie sobie w T F A pyknął nawet.
O.
Okej, więc za dwadzieścia sekund dowiemy się, kto jest kim, jak wiecie, ja nie jestem traitorem, nawet już teraz o tym wiem.
Bo na mapach.
O, to tak, no ty już wiesz, nie?
No, wiecie, że jestem osobą
Oj, nie wziąłem mamo.
Master Czułka bijemy pierwszego.
godną zaufania.
Tak.
Słuchajcie, słuchajcie.
Dokładnie.
Jeśli ktoś zabije kogoś bez żadnego, żadnej podstawy, bijcie go od razu też, bo to może być traitor.
Nie, no.
Trzeba patrzeć wszystkim na ręce.
Okej, panowie, ja, ja jestem
Suwem. Mówię wam.
I taki ty, ludzie.
detektywem, trzeba bym rozwiązał kilka waszych zagadek.
Jezu, jaki laga.
Panowie, a więc proszę ustawcie się pod tym płotem wszyscy, jak leci.
Nie, Z P.
Wszyscy.
Pod płotem?
Gdzieś ustawimy? Czekaj, nie słyszę.
Tak.
Ja mam takie pytanie.
Tak, pod tym płotem zaraz...
A, okej.
Słucham. Halo, stawaj pod płotem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, a jest nas...
Już nie mam.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
Jeszcze jest za nami! Za nami jest! W magazynie jest!
Tam się drzwi,
W
osiem.
tam się drzwi otworzyły.
magazynie jest!
Z tyłu, drzwi się
Okej, okej.
W magazynie.
otworzyły.
Okej, a więc idziemy i szukać.
Ja tam jestem poza tymi dziełami, bo dopiero dobiłem do gry, nie?
Chodźcie za mną, chodźcie za mną, chodźcie za mną. A dobra, okej, ale tutaj z kolei, tutaj mamy...
Tu jest ten!
I co?
On dopiero z magazynu wylazł. Rzucił smoka, nic nie widać.
Dopiero doszedłem do gry.
Wszyscy się zmieszali.
No to nie był...
Nie.
To nie był traitor.
Okay. O, Nestorek nie żyje. Okej, wszyscy pod, pod płot.
No, o, dobra. No ej, wszyscy jedno miejsce, halo, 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 jedno miejsce, halo, halo.
Pod płot.
Halo, wszyscy pod płot.
Ludzie, jak, jak więcej osób jest...
Tutaj, jazda, jazda. I tam kolego byłaś stamtąd, idziemy pod płot, pod płot, pod płot.
Czułek, czułek, bomba za tobą!
O!
Tam, przy aucie, przy aucie, przy aucie.
Gdzie?
Ale ona i tak nie działa, bo jest fizyka zjebana.
O kurde, faktycznie.
Więc ktoś postanowił tutaj dać bombę.
Ej, ludzie, jak jest...
I musimy się dowiedzieć kto. Okej, a więc teraz
Ktoś ten, kto ostatni wyszedł z
Nawet nie wiem, jak się...
czas Kajos rozbraja bombę.
magazynu.
A więc mam do ciebie pewne pytanie, e, Exir.
Ej, nie wszyscy naraz, nie wszyscy naraz.
Detektyw mówi, Exir, a więc gdybyś miał podłożyć bombę, jaki kabel byś ustawił, żeby trzeba było go przeciąć, żeby ją rozbroić?
No.
<laughs>
Powiedz kartofel! Kartofel jest dobrą odpowiedzią.
Jak się zastanowię.
Karmelowy.
Hmm.
Karmelowy kabel.
No kolory, kolory, kolory.
Karmelowy.
Eee, to myślę, że...
Karmelowy.
Kolorowy.
Tak.
Kolorowy.
No, no nie bardzo mi się podoba ta odpowiedź, a wam.
Mów, mów, eliksir. Wow, wow,
Bomba!
Wow.
Wow!
Wow.
Co to było?
On, on jest winny, on jest winny.
Ale lagi, wow!
Ten jest winny.
What the fuck?
Jestem ogłuszony!
Kurwa, jakie lagi.
Kto to zrobił?
Jestem ogłuszony!
Okej, a więc coś, coś strasznego.
Ludzie, ludzie! Ej, słuchajcie. Ten zrobił, co tam siedzi, ten zrobił on pewnie. Jestem pewien, że to on.
O, po, po,
Fuck.
Ludzie, słuchajcie.
Ej.
Ej, ja myślę, że to fok.
Ja wiem, kto to był. To był Multik.
Ludzie.
To był Multik.
Dobra, ciśniemy fokę, ciśniemy fokę, detektyw mówi, ciśniemy fokę.
To był multi.
To nie byłem ja.
Multi? Multi?
Tak, stał za mną.
Ciśniecie fokę.
Dobra, fokę, okej.
Wow, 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 wow. Bez podejrzeń, ludzie.
Multi stał za mną i bomba wybuchła.
Okay.
Nagle się zmył.
Ej, ludzie. Zauważcie, że jak jest więcej osób, to większy ping jest i większe lagi, bo teraz spójrzcie na ping.
No, nie, weź więcej ramu,
Wcześniej było po jakieś czterdzieści.
No wiem.
multi. Okej, i wybieracz nie spodobało mi się to, że jako pierwszy rzuciłeś się do ataku na niego.
Słuchajcie, słuchajcie. Słuchajcie, mi, ja mam, ja mam podejrzenia co Undera, on chce mnie wkopać, on chce mnie
Wiesz.
Tak, to był multi.
wkopać.
To był multi stał za mną.
Tak, ma S T B.
On chce mi wkopa, kopa, kopa, kopa.
To jest multi,
Mi się wydaje, że to
Ja to
nie multi.
multi. Tak.
wszystko, ja
No sprawdź
Mi się też podoba, jak
to wszystko widziałem.
Ja wam udowodnię.
<laughs>
Okej.
Okay.
Dziękuję, dziękuję. Dobrze, detektyw.
Weźmy raz.
Dziękuję.
Brawo, brawo, brawo.
Dziękuję.
To było logiczne.
Nie ma pot nie ma potrzeby na oklaski, nie ma potrzeby na oklaski, dziękuję.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Tak, to wszystko moja wina. Przy, przygarnię sobie całe honorarium.
Mogę pocałować pana buty?
Jezusie.
No macie taktykę, tylko strzelacie do każdego, kto się rusza.
Under, słuchaj, bo jest pewna sprawa.
Ej, wam też tak muli grę?
Ta muli, no bo taki serwer nie ma póki co. <laughs> S.
Słuchaj, Under, słuchaj, bo...
Under, a cicho teraz, cicho, cicho.
Cicho, teraz cicho.
Under, słuchaj, jak ty jesteś traitorem, to ty nie wrabiaj innych traitorów, bo my jesteśmy razem wtedy.
Aha.
I oraz.
Ty, to, to, że ty widzisz, że ja jestem zły, nie możesz mówić, że mówić, że mówić, że my musimy być razem, rozumiesz? Jak, jak my musimy razem zabijać innych.
To jest team.
Więc macie jakby, wiecie, nawzajem siebie bronić, rozumiecie?
Czyli ja, wiedząc, że ty coś zrobiłeś, mam cię nie wkopywać. Tak? Oj, laga złapałem i nie usłyszałem.
Nie mnie, bo my jesteśmy razem.
Wow, mam odciętą rękę.
Ej, on mnie zblokował!
Jakie lagi.
<laughs> Ej!
Ty mnie zblokowałeś.
Okej, panowie, więc tak jak mówiłem w poprzedniej rundzie, ja jestem naprawdę
O, dobra.
Dobra, jest, trzeba kucnąć.
winny i ja rozwiążę wasze, wasze zagadki.
Multi kiedy mógł ulepszyć ten serwer? Znaczy dostać lepszy.
E, no... Pogram.
A może pójście, pójdźmy gdzieś na Skype'a czy coś, ewentualnie.
Wtedy będzie mega chaos, wiesz, można T S A można, można ogarnąć, trzeba T S A ogarnąć.
Nie, no bo ten, bo... Będzie, będzie chaos, chaos.
Ja, bo w T S ie można
Dobra. Kto jest,
A teraz...
do tych.
e, kto jest detektywem?
Okej, to widzę detektywa mega, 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 mega,
Gdzie jest detektyw? Detektyw.
Krek.
mega lag.
Craig.
Gdzie jest detektyw?
Craig M H.
Bo ogólnie by się...
O, wyszedł.
Ej, bo słuchajcie, bo lepiej ogólnie byłoby gdzieś na T S, na T S-ie porozmawiać, bo tutaj laguje właśnie i na
Kurwa, lagi. Tak to chyba poszło.
No.
T S-ie by tak nie
No,
Tu
było.
strasznie to lag.
bym się zgodził. A w grze to masz w grze, nie?
A umie ktoś założyć tego T S a?
Ej, dobra, ale słuch...
Takie coś przy, przyda.
Ale słuchajcie, nie ma tego, nie ma... E, nie mamy detektywa. Detektyw wyszedł.
No bo wyszedł, okej. Czyli słuchajcie, jako detek- że detektyw wyszedł, ja przejmuję stanowisko detektywa.
No dobra. To tak no.
Mhm.
Okej.
Dlaczego ty? Czy chciałbyś nas wrobić?
Bo ja jestem najbardziej osobą, której można ufać.
Czy ja wiem?
Nie wierzę.
Też bym nie uwierzył.
Kto w ostatniej rundzie wykrył dwóch traitorów? No ja. No właśnie, więc chyba ja mam największe...
A kto nie był dawno traitorem?
O! Zabijcie kolesia! Zabijcie!
O,
Zabij Kejka!
Uuu.
What the fuck? To czemu do mnie strzelał jak debil?
Dezydery, dlaczego, dlaczego zacząłeś y, kazać...
On do mnie strzelał, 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 strzelał.
Ja to bym go zabił.
Ale ja ci i tak nie ufam.
No ja tobie nie ufam od początku.
Tak? Zabiłbyś go?
Ja jak tego, jak widziałem to zrobiłeś w poprzedniej rundzie multi, to ja
Tak, zabiłbym go.
To spróbuj.
bym tobie nie ufał w ogóle. W ogóle bym tobie nie ufał. O, dostał strzał, ej, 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 ej!
Ej, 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 ej!
Ktoś z Diglem, Kajo,
Nie wiem, kto to był.
Z
Kajo.
Nie mam
pistoletu.